Chemik Adolf Miethe zajmował się barwieniem szkła, naświetlając je lampami rtęciowymi. Były to szklane rury, w których opary rtęci pod wpływem napięcia emitowały światło, podobnie jak współczesne świetlówki. Testując nowy, wyjątkowo jasny model lampy, zauważył, że wewnątrz powstaje czarny nalot utrudniający jej działanie. Okazało się, że zawierał on złoto. Miethe wysnuł wniosek, że rtęć potraktowana elektrycznością zamienia się w złoto. Tematem zainteresował się Hantaro Nagaoka, który poddawał rtęć działaniu napięciu rzędu milionów voltów, uzyskując podobne ilości złota jak Miethe w niewielkiej lampie. Jeszcze śmielszy pomysł miał Harold Sheldon. Zaproponował budowę turbin napędzanych energią wodospadu Niagara, które zasilałyby proces przekształcania wielu ton rtęci w złoto. Dalsze badania wykazały jednak, że rtęć naturalnie zawiera śladowe ilości złota i srebra, których destylacja nie usuwa całkowicie. Metoda elektryczna jedynie ujawniała te pierwiastki, co dawało złudzenie ich wytwarzania.